No i odszedł, rzekł Jasiu. Kto? Zapytałem. Anioł. Przecież w dzisiejszej Ewangelii na końcu jest napisane: wtedy odszedł od niej anioł. Wydawałoby się, dalej kontynuuje Jasiu, że skoro Maryja zostaje matką Boga, to anioł powinien z nią być przez całe życie. A w Maryi życiu pojawiła się ucieczka do Egiptu, poszukiwanie syna, krzyż. A więc gdzie był ten anioł w życiu Maryi? Przecież była matką Boga. Drogi Jasiu, anioł zapewne był w życiu Maryi. Jednak Twoje zwrócenie na te słowa na końcu Ewangelii zaprasza nas do ciekawej refleksji. Jeśli spojrzymy na oddanie się Maryi tylko naszymi ludzkimi oczami, które często patrzą po ludzku, to Maryja mogłaby rzeczywiście powiedzieć: Boże, zostałam wybrana na matkę Jezusa, Boga, a więc czemu nie mam gdzie Go urodzić? Czemu muszę rodzić w stajni? Coś tu nie tak. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto ja, służebnica Pańska. Albo: Boże, czemu ja mam uciekać z małym dzieckiem i z mężem do Egiptu przed Herodem, który chce zabić Jezusa? Ja mam uciekać? Przecież jestem matką Boga. Niech coś się Herodowi stanie, ale nie mnie, jestem przecież matką Boga. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto ja, służebnica Pańska. Albo czemu ja mam widzieć cierpienie, odrzucenie, śmierć swojego Syna, Boga, którego ja jestem matką? Czy na tym polegała moja zgoda Tobie, Boże, bym teraz cierpiała? Jestem przecież matką Boga. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto ja, służebnica Pańska. I przyszedł koniec na Maryję, tu na ziemi. Wtedy znów przyszedł anioł Boży i wziął ją do domu Ojca, wziął ją do swego Syna, który uczynił ją królową nieba i ziemi. Uczynił ją naszą królową.
Tak też jest często w naszym życiu. Wtedy, kiedy doświadczamy różnych cierpień, kiedy doświadczamy braku zrozumienia, wydaje nam się, że opuścił nas nasz anioł, że opuścił nas sam Bóg. Jeśli Bóg nie opuścił Maryję w jej trudnych doświadczeniach, w jej cierpieniach, to również i Bóg nie opuści ciebie. A w Maryi mamy wspaniałą pośredniczkę w drodze do domu Ojca, bo nikt lepiej nie zna, jak ona, co znaczy do końca wypełnić wolę Bożą. Nie jesteś sam.